Hejka, Pusheen, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Na lo.
Lotnisku! I gdzie lecimy? Nie, już wiecie, do Disneylandu! Woohoo!
Tak, idziemy teraz do gate'u, tak?
Werka musi się napić.
Ciocia została w domu, strasznie jej smutno, a my lecimy. No ktoś z kotkami musiał zostać, co?
Właśnie.
No. I lecimy liniami... Jaki? Air France, tak. Idziemy właśnie do swojego gate'u i zobaczymy, co się będzie działo dalej.
Co, jestem taka podekscytowana, że całą noc nie spałam.
Tak? Nie zdążyłaś usnąć nawet? No ale
No może tak przez kilka minut, ale...
ciężko cię było obudzić rano, wiesz?
O, nie, zostaw mnie.
<laughs>
My jesteśmy teraz w gejcie i czekamy na samolot.
Tak, za chwilę będzie boarding i co? I zobaczymy się z widzami.
Francji.
Tak jest. No i co, gotowa jesteś?
Tak.
Tak. Ja po ostatnich twoich wycieczkach stwierdziłem, że ty się boisz latać.
Nie. Lubię lądować.
Nie, nie lubisz chyba lądować, ani startować, bo się strasznie stresujesz.
Nie. Nie, no stresuję się, ale to jest... Lubię lądować.
Tak. No to jeszcze będziesz musiała się dwa razy postresować w najbliższym czasie, czyli teraz i jak będziemy wracać. Spokojnie. Widzę, że już chipsy otwierasz. Będziesz się relaksować.
Tak.
Tak.
Jestem bardzo głodna.
A. Przecież jadłaś płatki rano.
Mało ich zjadłam.
<laughs> Dobra, to smacznego.
Go, go down, salute the sun, you're the morning light. I know you feel it. Home again, you're branching out into the Neverland. I'm on a trip with you.
Jak Pusheen Girl, przeżyłaś start?
Bałam się. Tak.
To jeszcze ci lądowanie zostało.
Nie, lądowanie jest trochę fajne.
Trochę.
Trochę. Trochę.
Nagram twoją minę, jak będziemy lądować. <laughs>
Jeszcze mnie bolą.
Musisz przełykać ślinę, bo to jest ciśnienie.
I'm on a trip with you.
Ktoś tu spał.
Ucho mnie boli. Tak.
No.
Nie wiem, czułam się po prostu, jakbym się położyła. Tak, przez jedną sekundę i później wstałam.
A wyspałaś się, czy nie?
Tak, ale nie o pogodzie.
No to spałaś pół godziny. Dzisiaj pójdziesz wcześniej spać. Co? Tylko nie chrap. <laughs> Dobra, my już będziemy schodzić do lądowania. Patrzę, patrzę.
Mówili coś o Houston, Texas. I ja co?
Już jesteśmy nad Francją, nad wybrzeżem Francji. No.
Ja patrzę, gdzie jest Eiffel Tower.
I za pół godziny jakieś będziemy lądować. Pusheen Girl przygotowana do lądowania?
Tak.
Attacher votre ceinture de sécurité. Le dossier de votre fauteuil doit présent être redressé, votre
No to co, lądujemy, nie?
Ja szukam Eiffel Tower, nie mogę jej nigdzie znaleźć.
ainsi que votre porte-gobelet sous les
Don't move too fast or it will make you drown.
Widziałam wieżę Eiffla, tylko że była mgła.
No, troszkę daleko było, a teraz podchodzimy do lądowania właśnie.
Nie?
I wanna trip with you. You are not alone in this. I am by your side. We're floating higher. Black out. I'll guide you through the woods of your doubt. I wanna trip with you.
Jak Pusheen Girl w Paryżu? Czujesz się?
Fajnie. Fajnie.
<laughs> Dopiero wyszliśmy z samolotu. Idziemy, idziemy.
Czuję się źle.
Zabrali nam walizki do luku bagażowego, a mieliśmy podręczne, nie zobaczymy. Idziemy po walizki teraz.
Czuję się źle, bo nie znam francuskiego, a pani powiedziała do widzenia, a ja powiedziałam po prostu thank you, albo bye sweetie.
Bye, bye.
Idziemy teraz do kontroli paszportowej. Ciekawe, czy nas puszczą.
<laughs> A masz coś na tym? Za uszami? Że mogliby cię zatrzymać? Masz? Nie masz.
Nie.
To przejdziesz.
Jej. Jesteśmy już i czekamy na bagaże. Wujek, mogę na tym usiąść?
Nie, nie możesz usiąść. Mieliśmy walizki podręczne, ale niestety wzięli nam do luku bagażowego i zobaczymy. Musimy później znaleźć przystanek, z którego odjeżdża nasz autobus.
Ciekawe, czy ja mam najładniejszą. Mamy walizkę.
Ale tylko moją.
Jedną. Tak. Zgłosiliśmy to, nie wiem gdzie jest. Czekamy już nie wiem ile.
Czekaliśmy 40 minut, jeździły walizki dookoła, a Weroniki walizki nie ma. Nie wiem co, nie wiem co.
Ktoś mi ukradł, bo taka ładna.
Nie, przypuszczam, że musieli ją gdzieś zapodzieć, albo tutaj na miejscu, albo wysłali innym samolotem gdzie indziej. Ale tego się dowiemy dopiero. Zgłosiliśmy to, musimy się zbierać na autobus do hotelu. Mamy moją walizkę, tam coś rzeczy w walizce Weroniki jest chyba. Bo nie wszystkie...
Kurczę, bo ja zabrałam ołówek, Sketchbook.
Dobrze, zostawiliśmy tu numer telefonu i mają do nas dzwonić, jeżeli znajdzie się walizka, to mają ją nam przysłać do hotelu. Także masz swój plecak, tak, chociaż tyle. Ale pierwszy raz ci się zdarzyło chyba zgubić walizkę.
No.
<laughs>
Tak, stres.
Na dobry początek, tak? No, dobra, to lecimy na autobus, bo nam ucieknie za chwilę. No i?
Jesteśmy w autobusie. Prawdopodobnie moja walizka jest... Zapodziała się.
Tutaj na lotnisku.
Zgadnijcie, gdzie my jesteśmy? Przed hotelem!
Tak, byliśmy już w środku, ale niestety doba hotelowa zaczyna się od 15, a jest godzina 10:50, więc ja swoją walizkę zostawiłem tutaj w depozycie. Weroniki walizki dalej nie ma. Czekamy na telefon.
Ja czekam na walizkę.
Jeżeli się znajdzie, a na pewno się musi znaleźć, to przywiozą nam ją do hotelu. Na razie mamy 4 godziny i czekamy na pokój, więc pójdziemy sobie w kierunku Disneylandu i zobaczymy, co ten. Tu mamy już pasy do wejściówki. Tu już mamy wejściówki. Jedna, druga wejściówka. I idziemy zobaczyć, może coś zjemy.
Okej, chodźmy, wujek.
Dobra, idziemy. A wiesz, w którym kierunku?
Tam chyba?
Jeszcze nie doszliśmy do parku, a tu tyle atrakcji. Krokodyl. Taki wielki. A zobaczcie tutaj, Werka. Co to jest? Jak ze Smurfów. Taki wielki grzyb. Idziemy dalej, tak?
Patrzcie, Rainforest Cafe. Byłam tam trzecią manetą, kto pamięta? Ja.
Jak Wera? Jeszcze nie doszliśmy do parku. To jest dopiero przed parkiem wszystko.
Kto to King Ludwig?
Planet Hollywood.
Go, go down, salute the sun, you're the morning light.
Idziemy dalej, nie? Mamy jeszcze troszkę czasu. To pochodzimy sobie troszkę. Parku i tak nie zwiedzimy, bo za w hotelu się zgłosić.
Przepięknie tutaj jest. I tak czysto.
O, i ochrona jest na każdym kroku, sprawdza.
Dlatego jest tak sobie bezpiecznie.
No.
Chcę tu... O, patrzcie, co nie, że to jest auto Cruella de Vil?
Nie wiem.
Jesteśmy w Disneyland Park, ale my na razie tylko musimy rozpoznać to.
Tak, rozpoznanie terenu robimy, bo za 3 godziny musimy wrócić do hotelu. Także na razie się rozglądamy, musimy iść coś zjeść. Telefon Weronika gubi, rozwala. Będzie ok.
Salute the sun, you're the morning light.
Know you feel it. Home again. You're branching out into the Neverland. I'm on a trip with you.
Szukamy teraz czarownicy.
Tak, ale powiem wam, że ten park jest ogromny. Mamy mapę. Jak wrócimy do hotelu, to chyba sobie rozplanujemy, będziemy zwiedzać po części, co? Na razie tylko chodzimy, żeby zabić czas, bo czekamy na wejście do pokoju.
Ja bym chciała dzisiaj jeszcze na ten basen iść, który tam jest.
No i patrzcie. Princess Dresses.
Snow White!
Każdy rozmiar, do wyboru, do koloru.
This I am by your side. We're floating higher. Like
Wiecie, kochani, tutaj jest tak dużo atrakcji. Przyjechaliśmy na 4 dni, więc zobaczcie, Piraci z Karaibów. Kocham ten film.
Pusheen Girl, teraz próba odwagi, co? Wychodzimy na most.
Ja się nie boję.
Nie boisz się? Hej.
Nie boję się.
Tak? Byliśmy w takiej jaskini, było bardzo ciemno, co?
No.
A teraz idziemy na taki most. Zresztą sami zobaczycie. Pusheen Girl idzie na most. Uuu.
I'm on a trip with you.
I jak tam? Szybko uciekaj, uciekaj, bo się wali. <laughs> I teraz wchodzimy do jaskini ciemnej.
O, znowu?
Znowu.
Wiecie co, to nie jest bezpieczne, bo w tamtej było strasznie ciemno i nie wiedziałam gdzie.
I w tej też będzie.
Tak.
Nie, tu nie będzie ciemno.
I nie było schodów. No, nie, sorry.
A może będzie ciemno? Nie, to tylko schodki. Pusheen Girl, idziemy?
Nie, ja tak cały czas robię, żeby wiedzieć, co jest.
<laughs> Prowadź.
Gdzie ja idę? O!
Wera. <laughs> Jak? Co? Chodź tu na dół.
I'm on a trip with you. I'm on a trip with you. I'm on a trip with you.